Siema, z tej strony Aqua i zapraszam na PokéNewsy. Jak zwykle zaczynamy od sezonu ligowego i wydarzeń do końca lutego i już wydarzeń w marcu. Jak widzicie, coraz mniej wydarzeń się zbiera. Mamy dużo wydarzeń karcianych, jak zwykle, ale także mamy trochę Pokemon Go i też jedno wielkie Premier Challenge dla fanów VGC. Więc jeżeli chcecie wziąć w nim udział, to będzie 25 lutego, więc sprawdźcie sobie kalendarz eventowy Pokemon na stronie events.pokemon, jeżeli chcecie wiedzieć szczegóły danych wydarzeń. Serdecznie przypominam o tym, że już 22 lutego, czyli w czwartek, odbędą się zapisy na EUIC, więc jeżeli chcecie grać na Internationalsach w tym roku, to już 22 lutego o 7 naszego czasu będą zapisy. Trzymam za Was kciuki. Plotki i gazety biznesowe w San Francisco donoszą, że Mistrzostwa Świata Pokemon odbędą się w 2026 roku właśnie w San Francisco. Jak widzicie tutaj dla przypomnienia grafika, ponieważ w San Francisco były już Mistrzostwa Świata, odbywały się one w 2016 roku. No i jak na razie plotki głoszą, że całe Moscone Center zostało wynajęte przez Pokemon Company. 20 tysięcy miejsc hotelowych zostało wynajęte przez Pokemon Company akurat na przełomie lipca i sierpnia, więc takie są podejrzenia. A czy to prawda? Jeszcze zobaczymy. Nowy angielski dodatek Pokemon TCG o nazwie Twilight Masquerade będzie miał swoją premierę już w maju. Będzie on się składał z dwóch dodatków japońskich, Crimson Haze i Mask of Change. Crimson Haze właśnie zostało zlikowane na turnieju w Fukuoce i za chwilkę przejdziemy do kart, które znajdują się w tym dodatku. Jak widzicie, jak na razie mamy grafikę booster packa japońskiego. Mamy też kilka ujawnionych kart. Jak zwykle, jeżeli tłumaczenie polskie ma sens, to pokazuję tłumaczenie polskie. Tutaj mamy naszą Ursalunę EX. Mamy 260 życia, 260 HP to jest dość sporo. Mamy abilitkę, że atak tego Pokemona kosztuje o jedną energię mniej za każdą kartę nagrody, którą wziął już przeciwnik. I mamy atak właśnie Blood Moon za 240 obrażeń i ten dany Pokemon nie może atakować w czasie następnej tury. Dość mocny atak.
Jako atak końcowy, podobnie jak Charizard, Radiant Charizard. Więc wydaje mi się, że Ursaluna tutaj będzie grywalna. Następnie pojawia nam się Screamtail EX i mamy nagły wrzask. <laughs> Możemy użyć ataku tylko wtedy, gdy idziemy jako drudzy i tylko podczas naszej pierwszej tury. Podczas następnej tury przeciwnika nie może on zagrać żadnych kart supporterów ze swojej ręki. Dodatkowo atak Crunch 120 obrażeń. Odrzucamy energię z aktywnego Pokemona przeciwnika. Też dość mocna i możliwe, że grywalna karta. Kolejne, to tutaj polskie tłumaczenie nazwy tego Pokemona. Oczywiście nie chodzi o byłego <laughs> Iron Thornsa, tylko o Iron Thorns EX. I tutaj mamy, kochani, 230 HP. Umiejętność, kiedy ten Pokemon znajduje się w aktywnym miejscu. Pokemon z boxem, z ruleboxem, za wyjątkiem Future Pokemonów, nie mają żadnych zdolności, żadnych umiejętności. I mamy atak za 140 obrażeń i przenosimy jedną energię z tego Pokemona do jednego ze zbenczowanych Pokemonów. I mamy też Fionę i mamy dwie grafiki. Oczywiście ta druga full artowa bardziej się podoba, jak zwykle zresztą. Mamy atak, umieść kartę supportera ze swojego discard pile'a do swojej ręki. Natomiast kolejny atak to 20 razy obrażenia, 20 obrażeń za każdą energię dołączoną do aktywnego Pokemona naszego przeciwnika. Więc też możliwe, że w pewnych sytuacjach grywalne będzie. Mamy supportera. Tutaj już zostawiłam angielskie tłumaczenie z japońskiego, ponieważ polskie tłumaczenia było straszne. Perrin. Wyciągamy, pokazujemy dwa Pokemony z naszej ręki przeciwnikowi. Do dwóch Pokemonów, to też jest ważne. Wtasowujemy je z powrotem do deku i ze swojego deku wyciągamy tyle Pokemonów, ile ich tasowaliśmy, ile ich pokazaliśmy. I tasujemy z powrotem deck. Więc też możliwe, że będzie to karta przydatna.
I nowy stadion. Raz na turę, jeżeli zagraliśmy już jakiegoś supportera, możemy wyleczyć 10 damage'a z każdego z naszych Pokemonów. A tutaj już totalny hit. Wszyscy już o tym piszą i wszyscy już o tym rozmawiają. Nowy Ace Spec, który polega na tym, że każdy gracz wtasowuje swoją rękę do talii, następnie my dobieramy 5 kart, a przeciwnik dobiera 2 karty. Można to porównać do Roxanne w sumie, więc jeżeli nie gramy Roxanne i jakiś Ace Spec przydałby się w naszej talii, to myślę, że to będzie grana karta. Znamy już promki z Scarlet and Violet Temporal Forces, które znajdziemy w pre-releasach. Proszę bardzo, oto promeczki, na które będziemy mogli trafić. No mi osobiście marzy się ten Miraidon, bardzo mi się podoba ta grafika. A wy którą promkę wybieracie? Napiszcie w komentarzu. Linie lotnicze indonezyjskie postanowiły zareklamować jeden ze swoich Pikachu Jet takim właśnie sposobem, że będą rozdawać specjalną Pikachu promkę w oryginalnej koszuli, która się nazywa Batlik. Zapewne jest to związane z kulturą Indonezji. Jak chcecie, jeżeli się znacie, możecie napisać w komentarzu, w jakich uroczystościach się nosi takie koszule. Więc jeżeli interesuje Was taka promka, to musicie się wybrać do Indii w 2024, przelecieć się Pikachu Jetem i dostać od indonezyjskich linii lotniczych tego wspaniałego stworka. Time Magazine w USA wydał oto te piękne, specjalne edycje kolekcjonerskie swojego magazynu na 25-lecie Pokemonów w Ameryce. Więc jeżeli macie dostęp, kupujcie, bo jest to limitowana edycja i są 4 różne wersje okładki. Jak widzicie, możecie złapać je wszystkie. Mamy wszystkie startery z pierwszej generacji, razem oczywiście z Pikachu z Pokémon Yellow, bo tam też on był starterem. Mamy tam artykuły właśnie na temat marki, jaką stworzył Pokémon, a także na temat tego, w jaki sposób grać w Pokemon Go. Na pewno w tych numerach jeszcze więcej ciekawych artykułów znajdziemy.
Muszę się dobrać do tej gazety, wówczas mam nadzieję, że streszczę ją Wam na kanale. Pokemon Horizons pojawia się na Netflixie także w Polsce, więc jeżeli nie oglądaliście tej serii, to pierwszy sezon pojawi się już 23 lutego. Pokemon Scarlet and Violet Global Challenge 2 zacznie się 21 lutego, potrwa do 29. Będziecie mogli rywalizować online z różnymi graczami, z różnymi trenerami, a za ukończenie i w ogóle za uczestnictwo otrzymacie 100 tysięcy League Pointów, 1 złoty Battle Cup i 1 Ability Patch. Warto wziąć udział, jeżeli trenujecie VGC. A jak już mowa o VGC i turniejach VGC, jeden z hiszpańskich trenerów, uczestników jednego z ostatnich turniejów, Alex Soto, miał zhakowane dwa Pokemony na ostatnim większym turnieju i zażartował na Twitterze, że jeżeli jeszcze raz Pokémon Company znajdzie u niego zhakowane Pokemony, to postanowi podłożyć bombę. No niestety Pokémon Company nie wzięło tego jako żart, więc niestety Hiszpan złapał permabana na turnieje i na uczestnictwo w wydarzeniach Pokémon. Czy słusznie? Decyzję zostawiam Wam. Wracamy do weselszych newsów. W Pokémon Center możecie zakupić wspaniałe, niesamowite psajajajowe utensylia do kuchni. Jak widzicie, mamy ściereczki, mamy fartuszki, mamy oczywiście też specjalne łyżeczki, mamy wszelakie miseczki, więc jeżeli lubicie gotować, zapraszam do Pokémon Center i zobaczcie, co tam jest dla Was naszykowane. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam i trzymajcie się. Do zobaczenia za tydzień.